Nazywam się Krystyna Miloszewska, tak powiem formalnie, pełnię funkcję kierownika klubu, ale to jest pełnię służebną funkcję i przypada mi najgorsza rola <laughs> proszenia o to, co tylko mogę. <laughs> To, co jest nam niezbędne do naszej pracy, po prostu chciałabym prosić o pomoc i wsparcie nas. I tak między innymi chcemy zorganizować w związku z tym, co kolega mówił, chcemy zorganizować kącik dla dzieci i potrzebujemy w związku z tym finanse, ewentualnie jakieś wsparcie finansowe i czy na konta, czy coś. Chodzi nam o meble, materace, wykładzina, sprzęt sportowy i sprzęt edukacyjny. Liczymy na pomoc w tej zakresie, po prostu sami nie jesteśmy wszystkiego w stanie zorganizować, a to, że mamy taką działalność przewidzianą, bardzo nam zależy na realizacji tego. Potrzebujemy również, moja taka <laughs> rola, że będę prosiła długo, dla osób poszukujących na przykład pracy, ewentualnie dla osób, które chcą spędzić miło czas, chcielibyśmy zorganizować kącik komputerowy wraz z przyrządowaniem, żeby można było tutaj zapraszać ludzi, którzy potrzebują tego, bo nie mają tego w domu. A tu będą mogli swobodnie z tego korzystać bezpiecznie, bo tu nie ma ani alkoholu, ani narkotyku i tu po prostu się czują ludzie już bezpiecznie. Chcielibyśmy <laughs> również, jeżeli by się dało radę, sprzęt grający zorganizować na spotkania integracyjne z innymi klubami. Bardzo ważna dla nas jest to działalność z tego tytułu, że dzielimy się wówczas doświadczeniami nie w zakresie tylko naszego klubu, ale również z innymi klubami. Oni mają swoje doświadczenia, swoje spostrzeżenia, swoje nowinki, które możemy wykorzystać w naszym klubie i w naszej pracy. Bardzo to dla nas jest właśnie ważne. Do naszej pracy terapeutycznej i nie tylko przydałby się telewizor, rzutnik, ekran do wyświetleń prac, ekran również do tego, <laughs> wiem, że pani spojrzała, ale chodzi o to, żeby pokazać nie tylko naszym członkom, ale z zaproszonych innych
środowisk,
jak my pracujemy, co my robimy, jak ludzie korzystają, nie tylko pojedynczy członkowie naszego klubu, ale całe rodziny, które są zdrowe, które wróciły do normalnego życia i to jest ważne w środowisku, że zaczynamy rozszerzać to wszystko. Nie tylko poprzez mówienie, ale pokazałabym już, co my zrobiliśmy na przykład, prawda? Nie mam jak, mówimy. Mamy ewentualnie zdjęcia, które żeśmy sami zrobili, żeby pokazać, co zrobiliśmy. Przydałby się nam również sprzęt sportowy do aktywnego spędzania czasu, nie tylko dla dorosłych, jak również i dla dzieci. Bo jeżeli tu przyjdzie rodzina cała, wiadomo, dziecko będzie z terapeutą na przykład na sesji, rozmowie czy coś, rodzic czeka, bo to przychodzą dzieci w różnym wieku. Jeżeli rodzic czeka, no nie usiądzie tylko kawa, herbata, może również pojeździć na rowerku stacjonarnym. To jest również rozwój i fizyczny, i psychiczny, i może jeszcze podyskutować. No wszystko chcielibyśmy.
Także na razie to tyle bym powiedziała z tej mojej krótkiej listy, bo na pewno więcej bym znalazła. I życzę na dużo życzliwości, na dużo cierpliwości, na dofinansowanie naszego klubu na przyszłość. Dziękuję.
Ja bym też jeszcze chciał się dołączyć do podziękowań, bo tutaj ten klub powstał dzięki pieniądzom, które dostaliśmy od gminy Ursynów, czyli od dotacji, tak, która była bardzo, bardzo duża, tak, i umożliwiła nam w ogóle rozpoczęcie działalności, tak. Dlatego tutaj bardzo dziękujemy właśnie, szczególnie właśnie urzędnikom, szczególnie pani burmistrz za to, że te pieniądze się dla nas tutaj znalazły, żebyśmy mogli po prostu rozpocząć działanie. I liczymy na więcej. <laughs> Nie ukrywam. Jeśli można, to ja bym chciał teraz, bo mam nadzieję, że właśnie w tej chwili powstaje te super miejsce tutaj na Ursynowie. Chciałbym zaprosić parę osób do takiego oficjalnego otwarcia naszego klubu, przecięcia symbolicznie wstęgi. Jeśli pani burmistrz by...
A mogę coś powiedzieć?
Ależ tak, oczywiście. Właśnie to jest ta część.
To jest ten moment.
Panie Arkadiuszu, zapraszamy tutaj do nas.
Nie, nie, absolutnie, jest pani burmistrz, więc jest.
Proszę Państwa, ja generalnie, jak mamy jakieś tam środki finansowe w ramach dotacji, to ja nie lubię wydawać tych pieniędzy na nic, takie bezsensowne. No i tak od 2 lat panu naczelnikowi chodziło, na początku kadencji, tak przez 2 lata żeśmy dyskutowali o powstaniu takiego klubu. W którymś tam momencie przybiega radosny jak ptak, machając skrzydełkami i mówi: zgłosiła się grupa, która chciałaby coś takiego utworzyć, taki klub abstynenta przebudzenia, jeszcze nie mówiliśmy o przebudzeniu, to ja mówię, rób pan, gadaj z nimi i rób pan to. No i widziałam te wizyty państwa w urzędzie, tą współpracę, bo nieraz tam jakąś sprawę miałam do pana naczelnika, wpadłam i widziałam państwa, jak byliście zaangażowani. No a później to tylko pilotowałam to, co wy robicie, i denerwowałam się, że nie zdążycie wydać tych pieniędzy z dotacji. Jeszcze tydzień temu mówię, panie naczelniku, no oddać te pieniądze to byłaby zgroza. Cieszę się bardzo, najbardziej mnie co cieszy w tej państwa inicjatywie, to mnie cieszy, że tak oddolnie, spontanicznie żeście to zrobili. Jak zerknęłam na tę waszą pracę, to jestem dumna. Po prostu jestem dumna i wiem, że te pieniądze nie zostały wyrzucone w błoto, zmarnowane, tylko rzeczywiście
Następne też nie będą.
mam nadzieję, że dobrze ulokowane. Widzę, Tutaj całą gamę działań, które Państwo chcą podjąć i zajmując się trochę sprawami społecznymi, widzę, że to są sensowne działania. A sensowne rzeczy ja lubię wspierać, moi pracownicy też łapią to, mają coś takiego w tych sprawach, potrafią zrozumieć te sprawy społeczne, te problemy, że w lot łapią, jak jest coś sensownego. I za to chciałam właśnie podziękować panu naczelnikowi, pani Krystynie, no i panu Marcinowi, bo bardzo, bardzo się angażowali i miałam co rusz jakieś tam informacje i sprawozdania, co tutaj się dzieje. W tej szerokiej gamie tych uzależnień to ja chciałam zapytać o jedno. Czy Państwo też leczycie uzależnienia nikotynowe? Tak. A, to chyba powinnam być Waszą <laughs> klientką, bo ja już tyle lat palę i nie mogę się oduczyć. Może Wam się uda. Życzę wszystkiego najlepszego. Cieszę się, że taka piękna inicjatywa powstała. Mam dużo, dużo takiej serdeczności dla Państwa i uznania, że tak świetną pracę żeście zrobili. No i trzeba będzie pisać te wnioski o dotacje. Mam nadzieję, że Komisja Dialogu Społecznego będzie przychylna, jak będą dobre programy. I widząc tą inicjatywę, wszyscy będziemy to wspierać. Dziękuję pięknie. Ale jeszcze nie, proszę Państwa.
Jeszcze nie wszyscy, zapraszamy, bo tutaj wyjątkowo skromny urzędnik, który usiadł z boku, nawet nie powiedział, że jest, tak?
Jeszcze nie wszyscy. Jeszcze nie wszystko, proszę Państwa. Pani dyrektor Napierska SP ZOS Warszawa Ursynów przesłała taki jak gdyby list do Państwa z gratulacjami. Dyrekcja SP ZOS Warszawa Ursynów pragnie serdecznie pogratulować panu Piotrowi Guziałowi, burmistrzowi dzielnicy Ursynów miasta stołecznego Warszawy, otwarcia klubu rodzin abstynenckich Przebudzenie. Jednocześnie pragnę wyrazić szacunek dla Państwa pracy, ogromnej wrażliwości i zaangażowania w pomoc osobom trzeźwiejącym, a także profesjonalnego i nowoczesnego spojrzenia na rozwiązywanie problemów społecznych na szczeblu lokalnym. Proszę przekazać szczere wyrazy uznania wszystkim, którzy przyczynili się do realizacji tego przedsięwzięcia. Pani dyrektor nie mogła, coś jej tam wypadło i nie mogła przybyć na dzisiejszą uroczystość. Przesłała list. Gratuluję Państwu wszystkim. Jeszcze raz.
Bo jeszcze chciałbym tutaj podkreślić, że zaszczycił nas swoją wizytą pan burmistrz Kołodziejski. Tak?
Tak, no.
Dobrze powiedziałem? Właśnie jest to ten skromny urzędnik, który usiadł tam z boku, na razie się nie ujawnił. Nie wiem, czy pan chciałby zabrać jakiś...
Nie, no pani burmistrz już tyle powiedziała, że... Ale rzeczywiście to tak jest, no zawsze z nią rozmowa tak samo wygląda, ale konkretnie, no to rób pan, no i jest, no. To potwierdzam, tak.
Pan burmistrz zajmuje się edukacją, państwo też przewidują tutaj zajęcia dla młodzieży, czyli współpraca też z panem burmistrzem jest wskazana.
Tak, tak. Ale na tym zakończmy dzisiaj, bo ta lista widzę, że zaraz się będzie wydłużać tych
I dofinansowanie też wskazane.
A dofinansowanie na zajęcia jakieś kulturalne to też pan burmistrz.
potrzeb.